Dzień dobry. Dzisiaj, słuchajcie, wpadłam na taki pomysł, żeby zrobić kilka stylówek z tymi oto garniturowymi spodniami, które myślę, że da się tak różnie pokombinować. Znalazłam kilka inspiracji na Pinterestie i mam zamiar je wykorzystać. Wiadomo, że nie wszystkie będą identyczne, bo nie mam takich samych rzeczy jak niektóre osoby na zdjęciach, ale zrobimy to podobnie. Chodzi o zamysł, chodzi o to, żeby w różnych stylówkach można było te spodnie wykorzystać. Moja szafa jest dość kapsułowa, mam dużo rzeczy, które po prostu do siebie pasują, które kupuję z takim zamysłem, żeby zostały mi na dłużej. Po prostu w moim stylu nie podążam za trendami, tylko za tym, co po prostu jest w moim stylu i zawsze chcę to jakoś wykorzystać ze sobą, coś, co zostanie na dłużej, a że trendem okazało się być to, co ja lubię, więc stwierdziłam, że robimy to i zobaczymy, jak można wykorzystać właśnie takie oto spodnie, które dorwałam. I tak jak mówię, ja takie spodnie szukałam, takie spodnie? Ja szukałam takich spodni bardzo długo i nie wiedziałam w sumie, jaki krój chcę. Nie chciałam takiego kroju, który będzie mi tutaj albo coś zwężał i na dole miał rozkloszowane. Po prostu chciałam takie coś właśnie jak to, żeby było trochę luźniejsze i żeby tyłeczek prezentował się ładnie. Co uważam, że w tych spodniach naprawdę się to ładnie prezentuje. Nie lubię, jak takie spodnie garniturowe spłaszczają tyłki. To jest takie, że no nie, <laughs> dlaczego? Pierwszy outfit to skórzana kurtka. I tu jest taki właśnie biały top. Ja taki biały top posiadam, ale możemy zostać też w tym, ponieważ tamten wykorzystam może do czegoś innego. Mamy skórzaną czarną kurtkę, biały top, torebkę. Ustalmy, że używam jedną moją standardową, ponieważ mam klasyka, który pasuje do wszystkiego. Każda dziewczyna posiada jakąś właśnie ramoneskę czy skórzaną kurtkę, coś właśnie taka a la skórka czarna. Wydaje mi się, że tak. Ja ten płaszczyk skórkowy uwielbiam. On naprawdę pasuje mi z reguły do wszystkiego. Ja kocham New Balance, to jest nie wiem już, która moja para. Ej, powiem Wam, że bardzo mi się podoba ta stylowa. Jest taka mega, naprawdę, bardzo mi się podoba. Zaraz jeszcze założę inną skórkę, ale popatrzmy jeszcze na tą. Ta podoba mi się bardzo, serio, jest ekstra. Teraz spróbujemy z czarną bomberką. Ja tą dorwałam w second handzie, gdzieś tam na wsi. To jest bomberka z Urban Outfitters, ale jak na second hand brałam od razu. Ja myślę, że właśnie do tego potrzebne są topy, bo jak jest top, to to robi wszystko, co nie? Mówiłam elegancko, ale jeszcze tak nie do końca, ponieważ jeszcze chcę sobie wypróbować to z koszulą. Widziałam bardzo dużo stylizacji, gdzie była właśnie taka, o, bokserka biała i na to jeszcze koszula. Ja koszulę mam taką, o, Mam taką różową koszulę. Zastanawiałam się, czy ta koszula będzie w ogóle pasowała do tych spodni, ale możemy zobaczyć razem. Myślę, że tak, ponieważ i tutaj, i tutaj są paseczki, dlatego chyba to nawet spoko wygląda, powiem Wam szczerze. Zobaczymy i do tego dołożę sobie moje baletki takie różowe, żeby było do koszuli. Czy tylko ja uważam, że ta stylówka jest boska? Taka może trochę na letnie dni, prawda? Myślę, że to jest taka stylówka, gdzie jeszcze nie jest tak zimno na kurtkę, ale już jest nie tak ciepło, żeby chodzić tylko w bokserce. Słuchajcie, mega mi się podoba. Taka codzienna stylówka, co? Taka świeża, nadaje taki dziewczęski vibe, więc uważam, że jest mega. Dawajcie znać, ale powiem Wam, bardzo mi się podoba, serio. Wszystko wychodzi mi tak, że naprawdę bardzo mi się podoba i nie wiem, czy to jest zasługa tego, że te spodnie są takie dopasowywujące się do wszystkiego. W takiej stylówce wyobrażam sobie to, jak idę na zakupy. Taką o, mam siatkę i idę i jest tak, a cześć, idę po jogurcik.
Kolejny outfit stwierdziłam, że zrobimy sobie z tą oto koszulką polo i ja tę koszulkę oczywiście ucięłam. Jak znając mnie, ja ucinam wszystkie koszulki, ponieważ uwielbiam topy i ta koszulka wygląda w ogóle o wiele lepiej, jak jest ucięta, przynajmniej moim zdaniem.
I tak oto prezentuje się ta stylówka. Tak wyobrażam sobie idealny letni dzień, gdzie idę z moją psiapsi na kawkę do pobliskiej kafe. Idealny, serio, mega. <laughs> Mega mi się podoba, dawajcie znać, ponieważ uważam, że jest naprawdę ekstra ta stylówka. Wygodna. Miałam gdzieś jeszcze, do tego przydałaby mi się czapka z daszkiem. Gdzieś ją miałam i zawieruszyłam, ale byłoby też całkiem, myślę, że okej z taką czapką. Spróbowałam sobie jeszcze zrobić tak, że tak o, przerzucić ten sweterek. Też świetnie wygląda, po prostu idealnie. Kolejna stylówka to taka bardziej elegancka i buty zostawiam te same, czyli oczywiście te różowe baletki można zamienić na szpilki, można, ale ja chyba jednak pozostanę w tych, bo one są takie właśnie eleganckie i wydaje mi się, że będą pasowały do wszystkiego. Więc mam taki topik, który już jest bardziej elegancki i do tego wszystkiego założymy ten oto żakiecik. On jest tak piękny, że szok. I teraz tak, zobaczymy, jak to wygląda w ogóle, bo nie zakładałam jeszcze tego razem. No, ja jestem zakochana, serio. W ogóle, już pomijając fakt, że ten żakiecik jest tak piękny, uważam, że cała stylówka jest boska. Serio. Można sobie zapiąć, jak ktoś chce. Ale teraz jest bardzo gorąco. Mi przynajmniej. Ale zapnijmy na chwilę.
Dawajcie znać, ale uważam, że naprawdę jest to piękne. W tej stylówce obowiązkowo trzeba okulary mieć już na sobie założone. O tak, teraz czuję się w takim old money vibe, taki totalnie, wiecie, po prostu czuję, że naprawdę pochodzę nie z tej epoki. I to, słuchajcie, były wszystkie stylówki, które teraz na szybko wymyśliłam. Dawajcie koniecznie znać, która podoba Wam się najbardziej, a ja postaram się kombinować więcej takich filmików, ponieważ bardzo mi się to podoba i też odkrywam sama, co z czym mogę łączyć i ja bardzo lubię właśnie mieć taką kapsułową garderobę, nie mieć wszystkiego, co do niczego do siebie nie pasuje, tylko mieć taką rzecz, którą wiem, jak z czym połączyć, więc bardzo mi się podobała taka zabawa. Dawajcie znać, czy chcecie więcej, a ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym vlogu, w weekly. Buziaki i ciao, ciao!